Siemano, dzisiaj będziemy przygotowywać teren pod klinkier. Chodzi o to, że kominek stoi na stałe i muszę naokoło przyciąć całą podłogę. Także trochę zabawy z tym będzie. Niestety nie mogę przestawić kominka, bo rury nie da rady odchylić ani w bok, ani do góry. Chyba żebym musiał zdemontować cały komin u góry i wtedy go podnieść. Ale trzeba to wykonać innym sposobem. Będę przycinał podłogę naokoło. Zerwę tą część. Zobaczę, co jest pod spodem, prawdopodobnie drewniana podłoga gruba. I na to położę ten klinkierek. Mam tu takie narzędzie specjalistyczne. Multinarzędzie z Julii. Można podłączyć pod to parę narzędzi różnych. Można szlifować, ciąć metal, drzewo, tam takie różne pierdoły. Zobaczymy, co tam jest pod spodem najpierw. Gdzie głośno. Dobra, chyba obciąłem kawałek. Teraz trzeba będzie się dostać tutaj. Przyjść po jakąś żabę i to wypierdzielić. Sobie ponumeruję te klepki, te kawałki podłogi. Będę przycinał w ten sposób klinkier. Będzie najlepiej. Dobra, jeszcze sobie odkurzymy. Trzeba odkurzać na bieżąco, bo syf jak cholera. Kurwi pan, kurwa. Podłogą się nie przejmuję nawet, bo później pójdzie nowa, także klinkierek tylko przy piecu, a później podłogę nowa. I kładzę, najpierw tu położę ten klinkier, a później podłogę. Winylową prawdopodobnie. Zobaczymy, co to będzie. O, idzie, kurwa. Co my tu mamy? Co tu mamy, kurwa? Zobaczymy. Jakiś kurwa papier.
Dobra, wyrwię jeszcze następny. Na razie taki kwadrat przytnę. Zobaczę, co to będzie. Nie wiem, czy tego nie użyję później. Ale nie, tam jest trochę inna ta już. Winylową jest inny podspód, to się kładzie. Underlocks foam po szwedzku to się nazywa. 1 milimetr tam jakiś jest specjalny. Zresztą prawdopodobnie będę na tym podłogę kładł. Najlepiej bym sobie wyrysował mniej więcej metr. Tak jak to ma iść, metr na metr. No i wtedy dopiero tu będzie dupa. Tu przyciąć do równego. Ale na razie naokoło przycinam kominka i zobaczę, o co tu chodzi. Dobra. A jeszcze tu mnie już skoczyć po miarkę. Aha, czyli tu spokojnie mogę sobie uciąć. Żeby wyjąć ten kawałek. Wyłaź, kurwa. To jest. Dobra, poszło. Co my tu mamy? Tak myślałem, gruba podłoga. Ale ktoś tu lakierował? Idź pan w chuj. No dobra, trzeba będzie na tym najpierw przygruntować raz. Raz, ze trzy razy. I wtedy dopiero klinkierek na to. Jest taki specjalny grunt gumowy, który ładnie amortyzuje te wszystkie, żeby fuga nie pękała. To sobie wyrysuję teraz. Tą listwę tam zerwę i wyrysuję metr. Ja zagruntuję raz już. Będzie schło ładnie. A jeszcze muszę do tej podłogi grubej przykręcić kominek. Tu są dwa otwory na śruby, bo on już był stabilny. Dobra, mam tutaj wkrętareczkę, ze dwa wkręty, kątownik, kawałek miarki. Zobaczymy. 37, kurwa. Ta strona.
A, tu jest więcej. 39. Może tak zostawię. Żeby to ciepło trochę tam też uciekało bardziej. Nie musi równo stać. Centymetr różnicy jest. Dobra, zostawię. Dobrze jest. Nie będzie strzelał. Mam nadzieję, że tam żadne rury nie idą. Kurwa, za długie te wkręty. Dobra, trzymać, trzymać. Dobra, rysuję teraz. Tutaj już muszę złapać. Dobra, najpierw pierdolę ten list. Trzeba odmierzyć ten metr. Metr? Jo. No dobra, rysujemy. W kącie. Mam nadzieję, że kątownik jest dobry. Lidlowy. Druga strona. Coś mi tu kąt spierdala. Ale chyba podłogi muszę się trzymać. Tu idzie wzdłuż. Prawie. I tu też musi iść. Żeby się zmierzyć trochę. Ile tam jest? 1,8. 1,8, dobra. Dobra. Tu przyłożymy.
Meter. Mierzyć po szwedzku to meta. A 1 metr to meter po prostu. Dobra. To się zgadza? Kąt jest jaki taki? Jo. Kurwa, żem to wymierzył. A. Metra trochę. Złapać. Dobra. Dobra. Rysuję. No dobra, trzeba to ciąć. Gównem chyba będę ciął, bo to innego. Jakieś uszy muszę założyć, bo to kurwa można ogłuchnąć. Taką tarczę mini. Kurwa, ale nie mam takiego narzędzia. Próbowałem, myślałem, że to jest do zwykłej kątówki, ale jednak nie pasuje. Zobaczę, czy do tego by nie pasowało. Przecież to się kurwa nie obraca. No ale jak to się mówi, na patentach się opiera całe życie. Także może znowu trafię z czymś. Chuj wie, zaraz zobaczymy, co tu jest. Kurwa, działa. Pierdolę. Lepiej jak tym, kurwa. Tym to do rogów doszło. Miodówki to podstawa. Później człowiek będzie kurwa głuchy. Krzywo prosto, aby ostro. Dobra, teraz dokładniej wjedziemy to mniejszym nożykiem. Z mniejszym ząbkiem, żeby mi tam tego podłogi za bardzo nie uszkodziło. Najpierw objadę chyba wokół kominka. Ajajaj. Trzeba kurwa taśmą wkleić też ten kamyk. No brudzi trochę.
Kurwa, tam z tyłu ciężko będzie się wyjebać. Dobra. Tą część można spróbować oderwać. A kurwa, tu jeszcze. Tu kurwa jeszcze nie dociąłem. Kurwa, tu gdzieś trzyma jeszcze. O, ładnie, ładnie. Przy ścianie sobie zaznaczę. Numerek, żebym później wiedział, jak będę kafle docinał. Weg to jest ściana po szwedzku. Przez 2G i A z dwoma kropkami. Natomiast weg też jest ulica, droga. Tylko że inaczej się pisze. Jedno G. Bym obrócił nóż. To jest dobre, że ta maszynka ma takie ząbki. Niektóre nie mają tego. I się nóż rusza. Trzeba co chwilę przykręcać, a to jest właśnie dobre. Wyjmę ten płat może. O. Jak odetnę, to ten wyjdzie automatycznie. To jeszcze trzyma, widzę. Tutaj gdzieś. Z przodu. Dobra, poszło. Ale najgorsze zostało, kurwa, ten tył. Nie wiem, jak tam dojść. Kurwa, nie mam dojścia. Maszynka nie wchodzi, a brakuje 5 cm dosłownie. Może z góry spróbuję sieknąć. Albo najpierw jeszcze dopnę ten kawałek.
To kurwa ustawić. Środka może. Nożem. Zobaczymy, co z tego będzie. Chuj będzie. Chuje. Kurwa. Chuj tu chodzi. Wiedziałem, że coś się będzie pierdolić. To lekko nigdy nie może być. Chuja. Może z tej strony. 4-5 centymetrów. No. Kurwa poszło. Silikonu się napierdoli. Będzie pięknie. Będzie gites. Ponumerować sobie tą podłogę. Zagruntować tu. Piździe. Dobra. No tego sobie odrysuję. Kafelki ładnie. I obetnę. Dobra, trzeba to trochę kurwa ogarnąć. Przegruntować i zakończyć na dzisiaj. To jest najlepszy plan. A, to jeszcze kurwa przyniosę płytki ze szyi, zobaczymy, czy to wejdzie w ogóle. Czy ten tył poprawię jakimś nożykiem większym, grubszym. Gdzie nie doszedłem tą piłą, kurwa. Spróbuję podciąć. Zobaczę. Kurwa. Kurwa. Chuj. Dobra, trochę lepiej. Teraz chwila prawdy. Kurwa. Czy ja to dobrze przyciąłem?
Kurwa, fugi nie ma. Kurwa, trzeba poprawić to. Wiedziałem, kurwa. Idź pan w chuj. Czyli one są szersze. 33,5. Kurwa, to ja się pomyliłem. 33,5. 100,5, kurwa. Pół centymetra miałem dodać. Jest to samo, ale tylko, że tam nie mogę sobie podciąć płytkę, także chuj. Tu muszę pół centymetra jeszcze dociąć. Nic, kurwa, trzeba to dziabnąć. Z tej strony może. Żeś pan spierdolił. Centymetr dotnę, lepiej będzie. Dobra, chwila i ucięty. O. Żeby kurwa na luzie weszło wszystko. Dobra. To trzeba dociąć, żeby z każdej strony były lekkie szpary. Wkurwiające najgorsze, że już było posprzątane. Dobra, zmienię teraz na ten mniejszy nożyk. I już będziemy w domu. Kurwa. Już pan spierdolił. Wiem, kurwa, nie pij tego piwa. O, kurwa. No, teraz to tak. Dobra, przelecimy to lekko denaturatem, żeby spuścić. Można przegruntować.
Mam tu takie coś. Primer 6000. Wattenbaserat, czyli na bazie wody. Powinno się to, no, miesza się to. Ile tu jest? 1 do... A, na beton 1 do 3, a na drzewo jak jest 1 do 5. Czyli 5, 50 ml na przykład, albo pół litra na 100 ml. Pół litra, pół, 5 tego primera, a 1 wody. Ale ja myślę, że nie będę się pierdolił. Tylko normalnie pojadę i chuj. Tym bardziej, że tu jest tylko 1 metr, to ja nie mam co oszczędzać, tylko nakładać grubo, 3 razy najlepiej. Taka biała mieszanka gumowa. Bardzo dobra rzecz to jest. Może raz wystarczy. Zobaczę, jak to będzie wyglądać po wyschnięciu. Dobra. Też się podłoga się uwypukliła, ta. Teraz widać. Dobra. Tyle na dzisiaj.